Osuszacze adsorpcyjne z serii E S Corroventa to szereg dodatkowych możliwości. W dzisiejszym wideo skupimy się na poszczególnych trybach wydajności i ich zastosowaniu. Osuszacze E S Corroventa są domyślnie ustawione w trybie Max. Tryb Max jest przygotowany do maksymalnego usuwania wody. Tryb Eco zaprojektowany jest do minimalnego zużycia energii na litr usuwanej wody. Ten tryb jest odpowiedni w końcowej fazie projektu lub gdy nie potrzebujemy pełnej wydajności urządzenia. Tryby Delta X jeden i Delta X dwa wykorzystywane są do osiągnięcia maksymalnej delty X, innymi słowy, aby stworzyć jak najbardziej suche powietrze. W trybie Delta X jeden zmniejszamy przepływ suchego powietrza z trzystu pięćdziesięciu do osiemdziesięciu metrów sześciennych na godzinę. Ten tryb zalecany jest przede wszystkim do usuwania szkód miejscowych, gdy chcemy stworzyć maksymalną różnicę prężności pary w powietrzu w stosunku do osuszanego materiału. W trybie Delta X dwa zmniejszamy przepływ suchego powietrza do stu dwudziestu metrów sześciennych na godzinę. Ten tryb możemy stosować zarówno na szkody miejscowe, jak i osuszanie podposadzkowe w trybie tłoczącym, w szczególności w gorących okresach roku. Tryb P R S zalecamy stosować do osuszania konstrukcji w trybie tłoczącym. Tryb w znacznym stopniu ułatwia proces stabilizacji przepływu mokrego powietrza. Aby tryb był dostępny, należy w pierwszej kolejności połączyć osuszacz z pompą ciśnieniową E S kablem systemowym i stworzyć sieć. W tym trybie pozostawiamy dyszę mokrego powietrza całkowicie otwartą. Model A cztery E S X jest wyposażony w dodatkowy ogrzewacz powietrza po stronie suchej. Poprzez uruchomienie dodatkowego ogrzewacza tworzymy jeszcze większą różnicę w prężności pary wodnej między powietrzem a materiałem, co skutkuje niezwykle dynamicznym osuszaniem materiału. Pamiętaj, że z dodatkowego ogrzewacza korzystamy w przypadku bezpośredniego osuszania materiału. Dodatkowy ogrzewacz musi być wyłączony, gdy suche powietrze z którejkolwiek dyszy jest podłączone do innego urządzenia.